Konrad, przegrywamy niestety z Puszczą Niepołomice 1-2. Jaka twoja ocena tego spotkania?
Nie no, kurde, ciężko coś tak na gorąco powiedzieć. Na pewno nie możemy przegrywać w takim stylu takich meczów. No, czy może nie tyle w stylu, co po prostu gdzieś tam cały czas jakieś błędy popełniamy. Jakiś tam, nie wiem, może brak koncentracji, ciężko mi powiedzieć w tym momencie, co decyduje o tym. I z tego się biorą bramki, tak? I myślę, że i pierwszej, i drugiej można było uniknąć. Przy drugiej też mogłem troszeczkę lepiej się zachować, ale już poszedłem gdzieś tam, żeby, no nie wiem, skrócić jak najbliżej i coś tam wyratować, ale no nie udało się i przegrywam mecz. W drugiej połowie goniliśmy, ale nie udało nam się przynajmniej zremisować.
Generalnie w tym sezonie dobrze wchodziliśmy w te spotkania. Dziś taki chyba lekki chaos na początku towarzyszył. Gdzieś te dwie ostatnie porażki mogły mieć znaczenie?
Nie sądzę, że miały. Normalnie na każdy mecz wychodzimy po to, żeby wygrywać. Każdy wiadomo, że to jest trzecia porażka i z rzędu i każdy się frustruje i jest niezadowolenie wśród wszystkich, tak mi się wydaje, i w klubie, i wśród kibiców, i trenerów, i przede wszystkim w nas samych, tak? Ale to po prostu trzeba to jak najszybciej przełamać. Teraz mamy dwa mecze u siebie, musimy pokazać, że grać potrafimy strzelać, musimy po prostu w końcu zagrać na zero z tyłu, gdzie ja też tego muszę po prostu zrobić wszystko, żeby zagrać na zero i tyle. No, co więcej mogę powiedzieć.
Tomi Cafe, partner klubu GKS Tychy.